Cześć, tutaj zakrzu02, a to jest pierwszy odcinek mojej nowej serii Czas na Survival. Usunąłem tamte filmy, ponieważ zupełnie mi się nie podobały, a czarę goryczy przerwało to, że w koszmarnie niskiej jakości był ostatni film rzucony przez Minecraft, który się wszystko ładnie nagrywa. Dobra. Jak zauważyliście, gram na GPaku, w którym przeczytam wam teraz następujące mody, które wyświetlą się wam na ekranie. Także tak. Equipment and Change 2, Thaumcraft 2, Mo Creatures, Twilight Forest, Better Dungeons, Rei's Minimap, Inventory Tweaks, Mice Workers, Optifine, Parachute, Timber, 8 Slot Furnace, Apple Pie and More Trees, Elemental Arrows, Auto Switch, Death Chest, Enchant With, Popcorn Smelting, Random Things, Minecraft Lava Boats, Mob Aura Mod, Sandwiches, Spawner GUI, Recipe Book. To są następujące mody. Mi się osobiście bardzo podobają. I postanowiłem zrobić to z modami, ponieważ po pierwsze jest teraz wielki boom na to, żeby robić Minecrafta z modami, szczególnie z GPakiem, a że przez to, przynajmniej w moich oczach, widzę fajnie moją serię, przynajmniej dłuższą, achievementy oczywiście, dłuższą moją serię przez achievementy widzę, przez właśnie widzę, przez, wiecie, no przez te mody wszystkie, szczególnie przez Thaumcrafta, szczególnie przez brakuje mi tu jeszcze Goblin moda, ale to już chyba było dużo modów, bo to będzie już naprawdę na bardzo dużo odcinków. Będzie to dość taki standardowy let's play. Nie będzie, że coś specjalnego. O, i widzicie? Tam już jest Battle Tower z Better Dungeons chyba. O, jest. Mo Creatures działa jak potrzeba. Żółw. Tu jakaś fajna struktura. Najbardziej mnie cieszy Better Dungeons, bo będziemy mogli zobaczyć tutaj takie incredible budowle, że tak powiem. Bardzo mnie cieszą te Better Dungeons. No ogólnie jestem podjarany tą paczką modyfikacji i co to robi lew? Lew, o cholera jasna. A tam tygrys śnieżny. Tygrys, Boże. Tygrys. Ja pierdzielę, język mi się plącze. O, Timber Mod robi swoje. Proszę bardzo. Tego lewka lepiej ominąć, bo mamy jeszcze dopiero drewniane. O! Proszę bardzo, stone.
Dobra, te tygrysy chyba nam tutaj nic nie zrobił. A jeżeli już, to mamy przygotowane F5. Jak się nam rzuciły, to szybko, szybko przełączamy sobie na first person i nakinżamy w nich. To będzie raczej taka spokojna seria, nostalgiczna dość. Nie będzie to taka pełna faili, dynamiczna. Miałem jeszcze w planach zrobić adekwatną cutscenkę do tematu odcinka, ale nie jestem pewny, ale chyba też tak zrobię, ponieważ jest to bardzo fajny motyw. Za dużo czasu w ogóle nie wymaga, więc tak. Dobra, co my tutaj? Wow, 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 wow. Tam mamy cave'a, tutaj mamy wungiel. Pyszny, pyszny, pyszny się wie. Dobra, a jako że mam na bright, ale boimy się ciemności, to sobie tutaj oświetlimy. Wow! Chyba ogr cave'owy. Tak, słyszałem właśnie cave'owego ogra. Więc tam się lepiej na razie nie zapuszczać. Jezu, jak ja lubię tak grać. Szczególnie w wungiel. Słyszeliście? A więc albo tam był ogr, którego ja słyszałem, on jest dość cicho. A tu jest lew. Tu jest lew. Na którego trzeba będzie uważać. Mi się wydawało, że tam Herobrine stoi. No lew, zamknij się. Cicho mi tam. Lew, jak ja do ciebie. A! A, Jezu! Boże! Fuck, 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 fuck! Dobra, nie będziemy wychodzić do tego lwa. Shit! Goni nas, goni nas. Fuck! Spieprzać! Goni nas dalej? Nie goni nas. O Boże! Safari normalnie. Znów mam pomysł, jak ten odcinek będzie się nazywał. O, dzik. O! Boże. Wykopmy sobie węgiel. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Także subscribe, comment and like. Pa, pa.